Teraz, gdy mam 80 lat, gdybym mógł dać mojemu 50-letniemu ja kilka wskazówek, powiedziałbym: naucz się nudzić bez rozpraszania uwagi. To supermoc we współczesnym społeczeństwie. Wyrzuć ze swojego życia wszystkie wampiry energii i szczęścia. Bądź bezwzględny w stosunku do tego, z kim spędzasz czas. Martwienie się to marnowanie energii. Nigdy nie poprawi problemu. Sen to najlepszy legalny środek poprawiający wydajność na planecie. Cel to miejsce docelowe. Kroki do jego osiągnięcia to twój GPS. Skup się na krokach, a nie tylko na celu. Jeśli ktoś wysysa z ciebie energię, potraktuj to jako sygnał, aby nie przebywać w jego towarzystwie. Im mniej przejmujesz się tym, co myślą inni, tym bardziej będziesz spokojny. Doceniaj każdą chwilę z przyjaciółmi, jakby była ostatnią. Twoja dieta składa się nie tylko z jedzenia, ale także z informacji, które przyjmujesz i z przyjaciół, z którymi się zadajesz. Ćwiczenia to najbardziej niedoceniany środek przeciwdepresyjny, a jedzenie to najbardziej nadużywany narkotyk. Codziennie spędzaj jakościowy czas z dala od telefonu. Wspaniałe życie toczy się na zewnątrz, a nie przed ekranem. Wybieraj mądrze swoje nawyki i wady. Im jesteś starszy, tym trudniej je zmienić. Wykonuj najważniejsze zadania na początku dnia. To się nazywa zjedzenie żaby. Inwestuj w lepsze pokoje, mastermindy i konferencje. To jeden z najlepszych sposobów na zbudowanie sieci kontaktów. Wybór partnera życiowego to najważniejsza decyzja. Unikaj opierania jej tylko na wyglądzie. Dowiedz się, jak inwestować, aby zamienić swoje dolary w więcej dolarów. Spożywane pokarmy wpływają na jelita, a jelita wpływają na mózg. Popraw jakość swojego jedzenia. Wybacz swoim rodzicom. Zrobili co mogli z tym, czego ich nauczono. Oszczędzaj co najmniej 10% tego, co zarabiasz, niezależnie od długu, aby czuć się bezpieczniej. Czujesz się niekomfortowo, co oznacza, że się rozwijasz. Zaakceptuj to. Zatrudnij mentorów lub trenerów tak szybko, jak to możliwe. Przeniosą cię z punktu A do punktu B szybciej niż jakakolwiek książka czy kurs. Weź ślub i miej dzieci w swoim własnym tempie, a nie czyimś innym.
Twój mózg to oprogramowanie, które jest ulepszane przez czytanie, zdobywanie nowych umiejętności i wybieranie odpowiednich osób. Ignoruj listy, które mówią, że powinieneś robić pewne rzeczy do 30 roku życia. Masz swój własny czas. Doprowadź swoje ciało do poziomu, na którym firmy spożywcze i farmaceutyczne nie będą mogły na tobie zarabiać. Użalanie się nad sobą i argumentowanie za swoimi wymówkami to oznaki wyuczonej bezradności. Unikaj tego za wszelką cenę. To, co mierzysz, tym zarządzasz. Jeśli chcesz stać się w czymś lepszy, musisz to śledzić. W miarę jak będziesz awansować, twoi znajomi będą się zmieniać. Zaakceptuj to. Śpij 8 godzin. 30-minutowy spacer na łonie natury jest lepszy niż jakikolwiek guru zdrowia na planecie. Napisz wizję swojego życia, podziel ją na cele i zmień je w wykonalne zadania. Życie jest zbyt krótkie, aby nie mieszkać w miejscu, które pasuje do twojej osobowości. Sen jest ważniejszy od jedzenia. Bez snu stajesz się najgorszą wersją siebie. Twoje ciało to sprzęt, który ulepsza się dzięki cardio, rozciąganiu i ćwiczeniom. Kiedy jesteś młody, mieszkaj w miastach, aby mieć okazję. Kiedy jesteś starszy, mieszkaj w małych miasteczkach, aby mieć spokój. Rzeczy, których pragniesz, są po drugiej stronie stawienia czoła swoim lękom. Dobre życie nigdy nie jest wygodnym życiem. Zawsze spłacaj rachunki za kartę kredytową pod koniec każdego miesiąca, aby uniknąć finansowej frustracji. Nie traktuj rad za dobrą monetę. Wypróbuj je w swoim życiu. Jeśli zadziałają, świetnie. Jeśli nie, odrzuć je. Żyj zgodnie ze swoimi zasadami, nie według rodziców. Nie według społeczeństw i nie według przypadkowych osób w sieci. Jeśli chcesz lepszych wyników, znajdź lepszych przyjaciół. Nie oznacza to, że musisz pozbyć się obecnych przyjaciół, ale awansuj. Zobaczysz ogromny podział między ludźmi, którzy dbali o swoje ciała, a tymi, którzy tego nie robili. Szczęścia nie odkłada się na przyszłość. To coś, co projektujesz na teraźniejszość. Budowanie zaufania zajmuje lata, jego zburzenie sekundy, a naprawa wieczność. Prawdą jest, że dojrzewanie polega na uświadomieniu sobie, że związek zawsze może się udać i zawsze może zostać naprawiony, bez względu na sytuację. Uważaj, jak do siebie mówisz, bo słuchasz. Życie prywatne zawsze wygrywa. Trzymaj to w tajemnicy, dopóki nie wygrasz. Czasami musisz spalić mosty, żeby powstrzymać się przed ponownym ich przekroczeniem.
Możesz nie lubić dyscypliny, ale będziesz cieszyć się wynikami. Dzisiaj jesteś najstarszy w swoim życiu i najmłodszy, jakim kiedykolwiek będziesz. Przestań myśleć, że robisz wszystko źle. Twoja ścieżka nie wygląda jak ścieżka kogokolwiek innego, ponieważ nie może, nie powinna, nie może i nie będzie. Nigdy nikomu nie mów o swoim problemie. 90% z nich nie obchodzi. Pozostałe 10% jest nawet szczęśliwy, słysząc to. Kiedy psy gonią cię, wyślij wilka. Kiedy wilk cię goni, wyślij psy. Nigdy nie okazuj zbyt wiele miłości, uczucia lub troski komuś, ponieważ ludzka tendencja polega na niedocenianiu czegoś, co jest bezpłatne. Dwie rzeczy są nieskończone. Wszechświat i ludzka głupota, a nie jestem pewien co do wszechświata. Świat jest niebezpiecznym miejscem nie z powodu tych, którzy czynią zło, ale z powodu tych, którzy patrzą i nic nie robią. Żyję w tej samotności, która jest bolesna w młodości, ale pyszna w latach dojrzałości. Kiedy ktoś od ciebie odchodzi, to nie jest koniec twojej historii. To koniec jego roli w twojej historii. Stajemy się tym, o czym myślimy przez większość czasu i to jest najdziwniejszy sekret. Człowiek bez wizji swojej przyszłości zawsze wraca do swojej przeszłości. Ci, którzy potrafią sprawić, że uwierzysz w absurdy, mogą sprawić, że popełnisz okrucieństwa. Miłość to stan, w którym szczęście innej osoby jest niezbędne dla twojego własnego szczęścia. Jutro należy do tego, kto przygotowuje się do niego dziś. Bądź jak kwiat, który daje zapach, nawet dla ręki, która go miażdży. Czas może wydawać się teraz powolny, ale pewnego dnia będzie się wydawało, że milion lat minęło w mgnieniu oka. Dobrze poznaj zasady, abyś mógł je skutecznie łamać. Wszyscy musimy cierpieć. Albo ból dyscypliny, albo ból żalu. Ludzie mówią, że nic nie jest niemożliwe, a ja nic nie robię. Każdego dnia. Wszyscy możecie się ze mnie śmiać, bo jestem inny. Ja się śmieję z was, bo wszyscy jesteście tacy sami. Prawdziwa mądrość polega na tym, że wiesz, że nie wiesz. Kiedy ludzie cię nie szanują, bądź wystarczająco silny, by odejść, wystarczająco mądry, by wybaczyć i wystarczająco odważny, by stać prosto. Nikt nie może sprawić, że poczujesz się gorszy bez twojej zgody. Szanuj siebie na tyle, by odejść od wszystkiego, co już ci nie służy, nie rozwija cię lub nie sprawia, że jesteś szczęśliwy. Nie pozwól, by czyjś brak szacunku umniejszał twoje poczucie własnej wartości.
Ludzie mogą cię nie szanować, ale to od ciebie zależy, czy to na ciebie wpłynie. Brak szacunku jest bronią słabych. Twoja wartość nie maleje z powodu czyjejś niezdolności dostrzeżenia twojej wartości. Nieuprzejmość jest słabą imitacją siły. Nigdy nie pozwól, by ktoś był twoim priorytetem, pozwalając sobie być jego opcją. Ból żalu jest o wiele gorszy niż ból dyscypliny. Odkładaj na jutro tylko to, czego jesteś gotów nie zrobić, by umrzeć. Nie ćwicz, dopóki nie zrobisz tego dobrze. Ćwicz, dopóki nie będziesz w stanie zrobić tego źle. Bambus, który się wygina, jest silniejszy niż dąb, który się opiera. Nie pozwól, aby to, czego nie możesz zrobić, przeszkadzało ci w tym, co możesz zrobić. Przyszłość należy do tych, którzy wierzą w piękno swoich marzeń. Tygrys nie traci snu z powodu opinii owiec. Nigdy nie pozwól, aby przeciwności losu powstrzymały cię przed robieniem tego, co wiesz w sercu, że powinieneś robić. Żadna praca nie jest poniżej ciebie. Jedyną rzeczą, która powinna być poniżej ciebie, jest twoje wielkie ego. Pracuj ciężko w ciszy i pokaż swoje umiejętności w pracy, którą dostaniesz, zamiast krytykować pracę. Bez względu na to, ile razy się potknę, za każdym razem podniosę się jako lepszy człowiek. Najważniejszym krokiem, jaki może podjąć mężczyzna, jest następny. Zawsze jest to następny. Tysiące świec można zapalić od jednej świecy, a jej życie nie będzie krótsze. Szczęście nie maleje, gdy się nim dzielisz. Na początku wybierasz partnera na podstawie wyglądu i cieszysz się nim, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że twoje dzieci będą wychowywane nie na podstawie wyglądu, ale na podstawie wartości. Jeśli oczekujesz, że świat będzie wobec ciebie sprawiedliwy, bo ty jesteś sprawiedliwy, oszukujesz sam siebie. To tak, jakbyś oczekiwał, że lew cię nie zje, bo ty go nie zjadłeś. Nikomu nie mów, co myślisz, ani co wiesz. Zachowaj swoje sekrety dla siebie, bo przyjaciel dziś może być wrogiem jutro. Każda osoba w twoim życiu jest nauczycielem. Niektórzy uczą cię o miłości i wsparciu. Inni uczą cię, czego unikać. Nie narażaj swojego zdrowia, żeby zarabiać pieniądze. Skończysz wydając pieniądze na odzyskanie zdrowia, a to nie jest tego warte. 75% nie będzie się tym przejmować, a 25% będzie zadowolonych, że przechodzisz przez złe czasy. Więc trzymaj ich w niepewności. Bogactwo nigdy nie jest zbyt wielkie. Po prostu szanuj Wszechmogącego swoimi pieniędzmi. Pomagaj biednym i potrzebującym.
No cóż, to tyle na dziś. Dotarliśmy do końca tego filmu i szczerze mam nadzieję, że te wskazówki będą dla Ciebie bardzo przydatne. Nie zapomnij, że jesteś ważną częścią tego kanału. Więc jeśli ten film pomógł Ci pomyśleć lub czegoś się nauczyć, zostaw lajka i komentarz ze swoimi przemyśleniami, aby więcej osób odkryło moc mądrości. Jeśli nie wiesz, co skomentować, wpisz 1000, aby dać mi znać, że dotarłeś do końca, a jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to. Pamiętaj, że każdy mały krok liczy się w Twojej podróży rozwoju osobistego. Kontynuuj dążenie do zwycięstwa. Dziękuję za uwagę.